Pan Andrzej Rozenek. Co się stało? No przecież to względy bezpieczeństwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Aż tak niebezpiecznie się zrobiło?
Dzień dobry. Andrzej Rozenek. To względy bezpieczeństwa, żeby pan mi w trakcie nie uciekł.
A, okej, dobra.
Dobra, testowałem właśnie te zabezpieczenia.
Postaram się nie zwiać.
Rocznik 69, Warszawiak, zgadza się?
6-9, tak. No, zgadza się.
Dobrze. Kandydat na prezydenta Warszawy.
Z Czerniakowa dokładnie.
O, czyli tam same łobuzy.
Nie, nie, to jest opinia zupełnie krzywdząca.
<laughs> Łobuzy z lewicy. Panie Andrzeju, pytanie jest takie. Uchwałę krajobrazową miasto stołeczne przeforsowało. No i wielka radość zapanowała, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Warszawiacy skakali z radości. No i nagle Konstanty Radziwiłł, pan wojewoda, powiedział dość.
To jest takie przysłowie, nie skacz, nie skacz.
No.
No i już nie skaczemy.
Kręcisz, kręcisz, jeszcze talerz przekręcisz. To cytując znany film.
Nie no, przykra sprawa oczywiście, zupełnie niezrozumiała decyzja, tym bardziej, że za tą uchwałą głosowali również radni Prawa i Sprawiedliwości, więc kompletnie nie rozumiem decyzji pana Radziwiłła. No ale tak to jest, jak na stanowisko wojewody idą ludzie niekompetentni, tylko ludzie z naboru partyjnego.
Mhm.
Pan Radziwiłł został wojewodą, przypomnijmy, dlatego, że przegrał wybory do Senatu z Michałem Kamińskim, któremu gratulujemy, że wygrał i cieszymy się, że tego człowieka nie ma w Senacie.
I trzeba było coś z nim zrobić.
Martwimy się, że Radziwiłł jest naszym wojewodą.
Zarzuty są uznaniowe, tak przeczytałem w wypowiedzi jednego z ekspertów.
Tak, to bardzo ładnie to ekspert powiedział, zarzuty są uznaniowe. Krótko mówiąc, nie wiadomo, o co chodzi panu wojewodzie.
I tam jest bardzo szerokie pole do interpretacji.
Ale tak, ale z drugiej strony, żeby nie było tak wesoło i miło, to też warto wspomnieć o tym, co się dzieje po drugiej stronie Wisły, tak? Jak niestety miasto wycina nam setki drzew pod pretekstem ochrony przeciwpowodziowej.
Mhm. Inwestycja?
Był ogromny protest mieszkańców prawobrzeżnej Warszawy, którzy chcieli zachowania tego starodrzewu. No niestety nie udało się i mimo tego, że doszło do spotkania nawet z prezydentem Trzaskowskim, jakoś te drzewa musiały polec. Szkoda, bo każde drzewo jest na wagę złota.
Ale część tych drzew udało się uratować. Były spotkania Rafała Trzaskowskiego z ekologami.
No tak, ale to były i niestety one nie przyniosły takiego skutku, jak się wszyscy spodziewali. Myśleliśmy, że jednak uda się wszystkie te drzewa ocalić i zbudować w inny sposób zabezpieczenie przeciwpowodziowe.
A jak pan ocenia prezydenturę Rafała Trzaskowskiego?
Dosyć pozytywnie. Rafał Trzaskowski jest człowiekiem na pewno, właściwym człowiekiem na tym stanowisku.
To rzadko się zdarza, że...
Dostrzegam błędy, One w zasadzie się ograniczają do błędów w polityce kadrowej pana prezydenta, bo no nie rozumiem na przykład, dlaczego pozbył się ze stanowiska szefowej bezpieczeństwa miasta pani Ewy Gawor.
Mhm.
To wybitna specjalistka i osoba, która zasługuje na szczególne uznanie, osoba, której zawdzięczamy to, że Warszawa przez wiele ostatnich lat była jednym z najbezpieczniejszych miast w Polsce i mimo że dochodziło tu do licznych, czasem bardzo potężnych manifestacji, zawsze było bezpiecznie, także bardzo dobrze dbała o porządek, bezpieczeństwo. Chciałbym kiedyś porozmawiać z panem prezydentem i zapytać, cóż się stało, że akurat trzeba było panią Ewę Gawor pozbawić stanowiska.
I zadać.
To dla mnie niezrozumiała decyzja. No ale trzeba przyznać, że poza takimi właśnie dziwnymi sprawami Rafał Trzaskowski sobie radzi przyzwoicie z tą trudną przecież funkcją.
19 lutego, tak a propos słowa prezydent, Andrzej Duda ogłosił skład swojego sztabu wyborczego i szefową została pani adwokat, pani Jolanta Turczynowicz-Kiryło.
Znana z tego, że wdała się w jakąś awanturę w nocy z człowiekiem, którego pogryzła.
No ale nie tylko z tego jest znana, bo jeszcze przecież odpowiadała za ustawę a propos polskich sądów, no i wcześniej domagała się od dziennikarzy sprostowań, groziła procesami przy sprawie z NBP.
Tak? Jeszcze z czegoś? Tak, przy sprawie z NBP, gdzie dziennikarze zarzucili bardzo wysokie wynagrodzenia dwóm koleżankom pana Glapińskiego, które zajmowały dosyć nieistotne funkcje, a zarabiały bardzo, bardzo poważne pieniądze. No nie wiem, czy to jest akurat taka osoba, która powinna stać na czele sztabu jakiegokolwiek kandydata na prezydenta, ale cóż, no pan prezydent Andrzej Duda sam sobie wybiera sztab, z którym pracuje.
A myśli pan...
Widocznie zachciało mu się mieć taką szefową sztabu. Dla mnie jest najbardziej oburzające w tym, co słyszałem z wypowiedzi pani Turczynowicz, to, że powiedziała, że są pewne stanowiska, na które kobiety nie powinny kandydować i nie powinny zasiadać w pewnych fotelach.
Mhm.
Dla mnie to jest oburzające, bo mamy XXI wiek i nie może być tak, że ktoś mówi o tym, że kobietom nie wolno jakiejś funkcji pełnić.
Kobieta zwłaszcza.
No jak już mówi to kobieta, to wygląda to po prostu z jednej strony pociesznie, a z drugiej tragicznie.
A gdyby pan był w sztabie prezydenta Dudy, to podpowiedziałby pan zmianę lidera?
Nigdy nie byłbym w sztabie pana prezydenta Andrzeja Dudy.
Ale załóżmy, w takiej sytuacji jest sztab kandydata na prezydenta.
Szef sztabu jest niesamowicie ważną osobą.
Mhm.
Naprawdę jest ważną. Nie tylko dlatego, że organizuje pracę całego sztabu, ale też dlatego, że w pewnym sensie jest wizerunkiem danego kandydata. Więc jaki kandydat, taka szefowa. Niech tak zostanie.
Panie pośle, sprawa jeszcze jedna a propos kampanii prezydenta. Czy widział pan kiedyś podpisywaną ustawę w ten sposób, jak ta ustawa w sprawie dodatkowych emerytur?
Nie. I widzę, że pan prezydent tak w sposób zdumiewający dawkuje nam emocje.
Czy to jest novum pewne?
Tak? Jak ma powołać do Trybunału Konstytucyjnego panią Pawłowicz, to robi to w cieniu gabinetu, zamknięty, nie dopuszcza dziennikarzy, nie pozwala, żeby pana Piotrowicza i panią Pawłowicz ktoś tam u niego zobaczył na salonach.
Mhm.
A jak ma podpisać taką właśnie ustawę, która no, daje coś emerytom, no to oczywiście robi to nie tyle w blasku fleszy i przed kamerami, ale na dodatek właśnie na jakimś publicznym zebraniu.
No,
No, zdumiewająca procedura.
a właśnie, chciałem się zapytać, czy to nie jest troszeczkę niesmaczne z pana perspektywy?
No jest to niesmaczne, bo zaczynam sobie wyobrażać, jak następnie mogą inne urzędy zacząć funkcjonować. Na przykład urzędnik, który będzie wydawał pozwolenie na jakąś budowę, wyjdzie na tą budowę i tam będzie składał podpis, albo nie wiem, minister środowiska, który nagle zapragnie nam na przykład ocalić puszczę, pojedzie do tej puszczy i będzie tam składał podpis. No to jest dezorganizujące pracę urzędów i takie, no, szczerze mówiąc, dziecinne.
To co wasz kandydat zamierza zrobić? No bo wydaje mi się, że kandydat Duda w tym momencie mógł przygarnąć sobie część lewicowego elektoratu takimi obietnicami.
Robert Biedroń oczywiście promuje program Lewicy. W programie Lewicy jest podniesienie najniższych emerytur. I to jest bardzo poważna rozmowa o tym, czy mówimy o państwie, które jest opiekuńcze, czy o państwie, które jest państwem korupcyjnym.
Mhm.
Bo z jednej strony mamy projekt Lewicy, który mówi, trzeba podnieść najniższe emerytury, bo tym ludziom po prostu jest ciężko żyć i niektórzy żyją za 900 zł, więc trzeba im podnieść tą minimalną emeryturę do 1600, żeby nikt nie przymierał głodem i nikomu nie brakowało na lekarstwa. A z drugiej strony to pisowskie państwo mówi, to my wam damy umowną trzynastkę, bo to nie jest trzynastka, bo trzynastka to by była równowartość emerytury, tylko te 900 zł niecałe, a wy na nas zagłosujcie.
Mhm.
To jest zwykła korupcja polityczna i tym się różni lewica od PiSu, że my chcemy rozwiązywać problemy społeczne, a oni chcą kupować głosy.
Panie pośle, jeszcze jedna sprawa. Adam Bielan powiedział o niej stalkerka. Za to pani Jolanta mówi, pan się taki bezkarny czuje, czy ma taką zakłamaną naturę? Czy Jola Rosiek zaszkodzi prezydentowi Dudzie? Czy ta sprawa zaszkodzi?
No to jest temat taki rodem trochę z Magla, trochę z Twittera,
Trochę z House of Cards.
trochę z House of Cards. Nie wiem, nie znam tej sprawy. Wiem, że jeden z dziennikarzy z mojej redakcji, w której pracowałem poprzednio, był u tej pani i stwierdził, że ona rzeczywiście istnieje i faktycznie ma jakieś dowody na kontakty z panem prezydentem, ale no jakby nie chciałbym tutaj wkraczać w tę sferę akurat życia pana prezydenta, bo uważam, że nawet prezydent Rzeczpospolitej ma prawo do swojej intymności, do własnych kontaktów i do układania sobie życia tak, jak on chce, i tutaj byłbym daleki od ingerowania w jego różnego rodzaju znajomości.
Na początku wydawało się, że to jest mem absolutny. Panie pośle, kwestia bezpieczeństwa i służb specjalnych to pana konik. To wiemy o tym.
No, staram się w tym specjalizować.
I pytanie mam a propos funkcjonariusza Służby Ochrony Państwa, który został zatrzymany w związku z kradzieżą samochodów.
Mhm.
Hurtową.
Tego, ja wiem, że to jest bardzo dla mediów intrygujące i nawet być może zabawne, ale tego faktu bym akurat nie wyolbrzymiał, bo w każdej grupie może się znaleźć czarna owca. Poza tym my jeszcze niewiele wiemy, na razie jesteśmy w fazie postawienia zarzutów. Człowiek jest z punktu widzenia prawa niewinny. Natomiast z SOP-em jest jakiś problem, tylko ten problem nie polega na tym, że znaleźliśmy tam jednego funkcjonariusza, który być może popełniał dosyć ciężkie przestępstwa. Problem polega na tym, że SOP jest niedoszkolony, że zdarzają się coraz częściej wypadki, że ochrona zawodzi, co widać na różnego rodzaju zdjęciach, filmach, na przykład z kampanii prezydenta Dudy. Zwracał na to ostatnio uwagę Paweł Wojtunik, że SOP dopuszcza do prezydenta zupełnie przypadkowe osoby, które go obściskują, rzucają mu się na szyję.
Chociażby Jola Rosiek w pierwszym rzędzie.
No akurat Paweł Wojtunik zwraca uwagę na jakiegoś mężczyznę, który podbiegł tam do prezydenta, SOP nie reagował. Tu na to bym zwracał uwagę. No ten przypadek oczywiście jest wstrząsający, bo nie powinno być takich osób. Te osoby były na pewno dobrze sprawdzane przed przyjęciem do służby. No ale nie wyciągałbym z tego zbyt daleko idących wniosków.
Tam jest też kwestia szybkiego awansu.
Awans jest oczywiście przyspieszony, dlatego że szybko się kadry zmieniają w dawnym BOR-ze, a obecnym SOP-ie.
Czyli bardzo szybko można w SOP-ie awansować.
No bo PiS zrobił czystkę, tak? Wyrzucił wszystkich, do których miał podejrzenia, że być może nie sympatyzują z PiS-em.
A jakie procedury musi przejść taki funkcjonariusz, żeby w SOP-ie być?
No to są bardzo poważne procedury. Oni muszą mieć poświadczenie dostępu do informacji niejawnych. Oni muszą mieć dobre przeszkolenie, muszą być sprawdzeni, cała droga życiowa musi być prześwietlona. No, dziwię się, że tutaj to nie zostało wykryte. Myślę, że Komisja Sejmowa do Spraw Służb Specjalnych powinna w tej sprawie zadać jakieś pytania szefowi SOP-u, ale naprawdę byłbym daleki od przekreślania całej służby, bo mimo wszystko to jest służba, która jest potrzebna i która robi dużo dobrych, choć mało widocznych rzeczy.
Donald Tusk poparł kandydatkę Małgorzatę Kidawę-Błońską. Czy to może być pocałunek śmierci? Wróćmy do tych wyborów prezydenckich jeszcze.
No bez przesady, nie, no na pewno nie pocałunek śmierci. Donald Tusk może być dużym wsparciem dla Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, bo jest politykiem światowego formatu. Widzieliśmy to podczas jego wykładu w Białymstoku, który...
Tylko ma bardzo negatywny elektorat.
Myślę, że to są przesadzone opinie, bo on ma negatywny elektorat wśród wyborców Prawa i Sprawiedliwości.
W określonej grupie.
No to umówmy się, że nie o ten elektorat walczy Małgorzata Kidawa-Błońska.
Ale to był powód, dlaczego on sam nie kandydował.
No właśnie, ja niespecjalnie rozumiem to tłumaczenie, bo jak obejrzałem ten wykład Donalda Tuska, to stwierdziłem, że Platforma popełniła potworny błąd, że nie naciskała mocniej na niego, żeby jednak to on był kandydatem. Wtedy te wybory dotyczyłyby spraw bardziej doniosłych niż w tej chwili, bo Donald Tusk mówił podczas tego wykładu o geopolityce i o ważnych sprawach dla świata, dla Europy i dla Polski. Znalazłby wtedy na pewno dobrego interlokutora w Robercie Biedroniu, bo to też jest światowego formatu polityk. I ten spór być może dotyczyłby rzeczy poważnych, no a dzisiaj właśnie się zajmujemy panią Turczynowicz czy panią Rosiak, zamiast zajmować się takimi sprawami jak rosnąca pozycja Chin, jak próba rozbijania Unii Europejskiej od środka, o czym mówił Donald Tusk. To są ważne rzeczy, o których powinna się toczyć ta kampania, ale niestety ubolewam, że się nie toczy, bo pan prezydent Andrzej Duda jest zajęty innymi sprawami.
A pan przyszły prezydent, ewentualnie Robert Biedroń, ogłosił swojego doradcę gospodarczego Marka Belkę.
Tak, i to jest bardzo trafny wybór. Uważam, że na lewicy tacy ludzie jak Marek Belka pokazali już, że potrafią.
Mhm.
Przypomnę, to był świetny premier. To był autor wielu bardzo dobrych reform gospodarczych i to jest człowiek, który naprawdę wie, co w trawie piszczy i wie, jak pomóc przedsiębiorcom, a jednocześnie jak zachować wymiar socjalny naszego państwa.
Kto obok Marka Belki jeszcze się znajdzie wśród ludzi, którzy będą wspierali Roberta Biedronia?
Ja powiem o dwóch ludziach, o których być może niektórzy powiedzą, że to są dinozaury albo ludzie z poprzedniej epoki, ale tak nie jest, bo to są ludzie, którzy mają ogromne doświadczenie. To jest Janusz Zemke, który jest specjalistą od spraw obronnych i w tej roli go obsadził Robert Biedroń.
Mhm.
I to świadczy o tym, że Robert Biedroń potrafi korzystać tutaj z doświadczenia najwybitniejszych ludzi. Janusz Zemke naprawdę wie wszystko o armii i jest znakomitym ekspertem. No i oczywiście Stanisław Ciosek, który jest ekspertem od spraw zagranicznych.
Zagraniczny.
Stanisław Ciosek, jeden z najwybitniejszych naszych dyplomatów, świetny ambasador, a co najważniejsze specjalista od spraw rosyjskich.
No tutaj, no właśnie, były ambasador w ZSRR i w Rosji.
Tak, i to pokazuje dwie rzeczy, że Robert Biedroń opiera się na fachowcach i druga rzecz ważniejsza, że Robert Biedroń nie odżegnuje się od ludzi związanych z PRL-em. Nie uważa, że Przeszłość w PRL-u kogokolwiek dyskwalifikuje.
Mhm.
To jest szalenie ważne.
W pana wypowiedzi pojawiło się słowo międzynarodowe kilka razy i ja bym chciał się zapytać o międzynarodowe konsekwencje tego, co jest trudne do wyobrażenia, szczerze mówiąc, czyli stref wolnych od LGBT, gdzie miasta partnerskie polskich miast masowo wycofują poparcie i zrywają wieloletnie udane współprace.
Mhm. Mhm. No to jest...
Czy będą jeszcze jakieś większe konsekwencje dla tego, czy tylko PR-owe?
Słusznie pan, panie redaktorze, powiedział, że to jest rzecz niewyobrażalna. I Krzysztof Śmiszek ostatnio wykonał ogromną pracę, ponieważ wszystkie te decyzje samorządów zaskarżył. Jak spojrzymy na mapę Polski, to dosyć dokładnie widać, która część Polski wprowadza tego typu rozwiązania.
Mhm.
To się akurat pokrywa z poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości.
Południowy Wschód?
Zatem trudno to oddzielać i jacyś samorządowcy to robią. Przypuszczamy, że robią to samorządowcy, którzy właśnie są albo z PiS-u, albo sympatyzują z tą partią. I to pokazuje, jakie są prawdziwe intencje Prawa i Sprawiedliwości. Te intencje to nie jest budowanie Polski dla wszystkich, to jest budowanie Polski dla niektórych, dla tych, którzy PiS-owi się podobają. Reszta ma z tego kraju zniknąć. No bo skoro mamy strefy wolne od LGBT, to rozumiem, że na jakimś terenie ktoś, kto ma inną orientację seksualną, nie powinien się znajdować, tak?
Musi się wyprowadzić.
No, rzecz niebywała, skandaliczna. To przypomina to, o czym
Ale
mówiono podczas obchodów rocznicy wyzwolenia Auschwitz. Przypominam, 11. Przykazanie, nie być obojętnym. Nie możemy być obojętnym wobec tego typu zachowań, niezależnie od tego, jaką mamy orientację seksualną, bo to może w przyszłości dotyczyć każdego z nas.
wie pan, co z mojej perspektywy było najgorsze, bo to była ta akcja, to był happening z tabliczkami, że ja sobie pomyślałem, że to rzeczywiście do tego zmierza i te tabliczki naprawdę mogą się pojawić przy wjazdach do polskich miast.
Mhm. No ale cóż to za różnica, czy jest tabliczka, czy nie ma tabliczki, skoro władza lokalna, czyli samorząd, coś uchwaliła.
To jest przerażające.
My o wielu rzeczach, które samorządy uchwalają, nie dowiadujemy się w formie tabliczek. Bo nie potrzeba tabliczek, żeby na przykład wiedzieć, że samorząd uchwalił to czy tamto. Samorząd po prostu na jakimś terenie uchwalił taką skandaliczną uchwałę. Marian Turski powiedział wyraźnie, zaczyna się od tego, że zaczęło się w Berlinie, od tego, że na niektórych ławkach w parku nie wolno było Żydom usiąść. I symetryści tak zwani mówili, no co za problem, przecież Żyd może sobie iść do innego parku, usiąść sobie na innej ławce, tak?
Na inną ławkę. No dobra,
Potem były kina, tramwaje, baseny.
a czy wy praktycznie chcecie jakoś wpłynąć na światopogląd niektórych Polaków?
Jak chcecie to zrobić?
Właśnie to robimy. Nasz kandydat, Robert Biedroń, jest jawnym homoseksualistą. Żyje w związku ze swoim przyjacielem. W ten sposób myślę, że w sposób najbardziej spektakularny pokazujemy, że według lewicy nie ma tutaj żadnej różnicy, czy ktoś jest homoseksualny, heteroseksualny. Ma takie same prawo jak każdy inny. Ma nawet prawo kandydować na urząd prezydenta. To poza tym, że oczywiście wybraliśmy najlepszą osobę jako kandydata, to ma też ten walor edukacyjny. Chcemy, żeby wszyscy Polacy zauważyli, że tacy ludzie są, żyją obok nas, niczym się nie różnią, są wspaniałymi ludźmi, mogą być naszymi przyjaciółmi, mogą być naszą rodziną i naprawdę należą im się wszystkie prawa obywatelskie i należy im się szczególna ochrona ze względu na to, że są mniejszością. Ta ochrona nie ma polegać na tym, że będziemy ich preferowali, czy będziemy ich jakoś specjalnie w życiu dowartościowywali. Ta ochrona ma polegać na tym, że nikt nie ma prawa z tego powodu, że oni mają inne skłonności seksualne, ich w jakikolwiek sposób prześladować, umniejszać ich roli. No my to mamy zapisane w Konstytucji.
Panie pośle, czy będą jakieś zwroty akcji w kampanii? Czegoś się pan spodziewa?
No, spodziewam się, że tak. Spodziewam się, że całe zamieszanie, które obserwowaliśmy ze służbami specjalnymi, zamknięcie byłej perły naszych służb, czyli pana Tomasza Kaczmarka, znanego jako agent Tomek, wejście do NIK-u i tak dalej, to dopiero jest preludium do tego, co się wydarzy. I spodziewam się, że służby odegrają w tej kampanii znaczącą, choć niezbyt pochlebną rolę. No ale niestety widać wyraźnie, że walczą różnego rodzaju grupy, czy jak niektórzy mówią gangi polityczne ze sobą i używają do tego służb specjalnych i taki będzie obraz tej kampanii niestety.
A czym jeszcze zaskoczy Robert Biedroń? Macie, ale macie coś w zanadrzu, plan.
No tego nie powiem. Jest oczywiście w planie kilka jeszcze zwrotów akcji, które mam nadzieję zaskoczą pozytywnie wyborców. Robert Biedroń jest naprawdę kandydatem, który jest nie tylko człowiekiem bardzo sprawnie i ciężko pracującym, ale też człowiekiem, który ma inwencję i wiem, że ta inwencja będzie wykorzystana.
Dostanie się do drugiej tury?
Mam nadzieję, że tak, dlatego że to jest jedyny kandydat postępowy, jedyny kandydat lewicowy. Reszta kandydatów to są różne odcienie konserwatyzmu. Niektóre sympatyczne, niektóre mniej sympatyczne, ale to wszystko jest prawica.
A wiemy, że elektorat lewicy wynosi w Polsce grubo ponad 20%, więc gdyby ten elektorat zechciał zagłosować na swojego jedynego kandydata, no to mamy drugą turę w kieszeni.
Jest też jedynym kandydatem, który mówi tak wprost o rozdziale Kościoła od państwa.
Tak, żaden inny kandydat wprost o tym nie mówi, żaden inny kandydat nie mówi wprost o tym, że trzeba wprowadzić wreszcie opodatkowanie dla Kościoła, a to jest...
Oblałem się. Przepraszam.
Ja przepraszam, ale to ze względu na Kościół?
Nie, to ja się tak zasłuchałem w pana słowa i jeszcze wykonywałem manewr, straszny wstyd. Przepraszam, panie pośle. Dobra, a jeżeli pan...
Nic się nie stało. Grunt, że to nie gorąca kawa.
Uff, a miała być. Wie pan, w ostatniej chwili zdecydowaliśmy się na wodę.
Aha.
Ale wchodzi Robert Biedroń do drugiej tury i co się wydarza? Udajecie się do sztabów innych kandydatów, rozmawiacie, negocjujecie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak i Robert Biedroń moim zdaniem powinien uzyskać wtedy poparcie wszystkich sił opozycyjnych, bo tylko to daje szansę na zwycięstwo w drugiej turze.
Ale ma szansę porozumieć się z wyborcami, z komitetem pana Hołowni, Kamysza, Kidawy Błońskiej.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Robert Biedroń jest taką osobą, którą wszyscy lubią i to jest też jedna z cech, które predysponują go do bycia prezydentem, ponieważ jest po prostu serdecznym, wspaniałym, sympatycznym człowiekiem.
Panie Andrzeju, panie pośle, dziękuję bardzo serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję, panie redaktorze.
Oglądał pan Europa da się lubić?
Tak, czasami.
Mieliśmy zaprosić Paulo Kotca, ale jest Monika Zamachowska.
Bardzo się cieszę.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Bardzo mi było miło.
Życzę miłej rozmowy.
Wzajemnie.